Witam serdecznie, Marcin z tej strony. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będę chciał Wam pokazać i razem się dowiedzieć, ile kosztuje taki model, bo w Empikach i w sklepach, w kioskach się pojawił Ford Mustang do składania i za 2,99, słuchajcie, jak ostatnio kupiłem Junaka, też się zastanawiałem, czy go kupować, ale kupiłem i zaprenumerowałem, a teraz nagle wchodzi kolejna rzecz z amerykańską taką tablicą, więc zaraz sobie go też rozłożymy, ale najpierw zadzwonimy tutaj do firmy deagostini, bo patrzyłem już tutaj wcześniej na różne rzeczy, na przykład ile jest, ile numerów, nie mogłem tego znaleźć, więc ile będzie kosztował złożenie całego modelu. Widzę, że są dwie opcje, 12 i 24 miesiące. Także zadzwonimy sobie na infolinię i zobaczymy. No, coś ciekawego, bo 74 cm, także taki wielki, wielki ten model. No nie wiem, gdzie go będę trzymał, ale dajcie też koniecznie znać, czy byście oglądali taką serię, byśmy sobie razem to składali, bo już powstaje seria Junaka. Na dniach tutaj mam nawet karton przyszły już części, więc będziemy sobie to składać. No a ten Ford mnie jakoś tak zaciekawił. Fajna tablica, więc dzwonimy i się dowiemy, ile to kosztuje i sobie na końcu złożymy, zobaczymy, co tutaj jest w tym pierwszym numerze za 3 zł.
To legenda Ford Mustang Shelby GT500 po raz pierwszy w skali 1:6. Zbuduj krok po kroku ten symbol motoryzacji. Wiernie odwzorowaną replikę najwyższej jakości. Pierwszy numer kolekcji z zeszytem i elementami przedniego zderzaka tylko 2,99. Zamów już teraz na deagostini.com.
Na naszej stronie internetowej znajdą Państwo wszystkie szczegóły kolekcji. Mogą też Państwo założyć tam subskrypcję.
Dzień dobry, wsparcie klienta deagostini Polska, Marcin przy telefonie, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, Marcin z tej strony. Mam takie pytanie o Forda Mustanga, bo śledzę tutaj właśnie, przeglądam, kupiłem sobie ten pierwszy numer, przeglądam stronę, ale nie mogę znaleźć, ile mniej więcej numerów tego będzie.
Mustang 130.
130 numerów. I teraz w tej prenumeracie takiej, że zamawiam na rok, to tam widziałem, że pierwszych 9 jest chyba tam po 22 zł, tak? Czy pierwszych 10 numerów?
O, znaczy tak, pierwsze dwa numery tam wychodzą po coś 25 zł, jak to za dwa już, nie? W tej promocyjnej cenie.
Mhm.
W przypadku tej 12-miesięcznej prenumeraty tam druga paczka jest też zniżkowa, ona tam jest 8 numerów
Mhm.
i wychodzi połowa ceny za te 8.
Mhm.
I potem od następnej paczki, od trzeciej, one idą już po 12 w paczce, nie?
12 jakby w modeli. Znaczy, czyli wtedy, czekaj, 12...
12 zestawów w przesyłce, nie?
Okej. Bo chcę sobie, próbuję tak mniej więcej cenę sobie rozliczyć, a...
To znaczy, jeżeli chodzi o tutaj to już zależy od wariantu, nie? Bo tam jest też tam premium standard.
Nie, to standard, to i premium nie...
To znaczy bez tej gabloty w 12-miesięcznym za paczkę to wychodzi chyba coś koło 540 zł, ale za tą największą, ale to już pan zaraz powiem.
Mhm. 540 zł, czyli razy 12, tak? Nie, 11, tak? Wyjdzie.
Nie, ja mówię za całość, nie, za całą paczkę, ale
Tak, ale tam, bo to jest jeżeli przez rok, to wyjdzie 12 takich wysyłek, tak?
to będzie tych po 540 by było 10, nie, bo jedna jest, 12 jest paczek łącznie, czyli jedna jest ta pierwsza z tymi dwoma i jedna jest ta ten, ale zaraz mam jeszcze.
Okej.
Nie jest to
No, chcę sobie tak posprawdzać, bo jednak lepiej chyba fajnie, że jest taka opcja, że można szybciej.
No jest to. A 1, 6, dobra, to jest ten, dobra, to jest tak, 6, 8. Dobra, tak. Czyli przy standardzie ten szybki to wychodzi tak. Tam jest jedna paczka, to tam wychodzi 22,98, nie? To jest ta pierwsza.
Mhm.
Druga w standardzie wychodzi 179,92, tam jest 8 numerów. I ona też jest promocyjna.
Mhm.
I potem od trzeciej do 12, czyli 10 paczek, nie? Idzie po 539,88, nie? Czyli tam
Mhm.
no zaokrągliłem do 540, nie?
5. Okej. Dobra, czyli tam te 5000 z groszami wyjdzie. 5600 jakoś tak.
6 coś tam wychodzi chyba, chociaż to nie, w standardzie 5 coś tam. Tak.
Mhm. Okej.
Bo akurat Mustang jest nowy, to mam cenniki jakoś pociągnięte, ale tak, w tym szybkim wariancie 5600 wychodzi w standardzie.
Mhm.
5601,70 groszy wychodzi.
Okej, a w tym drugim wariancie?
W premium.
Znaczy nie, w tym 24 miesiące?
W tym 23 wychodzi to łącznie 2, 2, 5781,70.
Okej.
I przy czym tam jest tak, w tym wariancie 23 tam jest tak, pierwsza paczka dwa numery, druga paczka i trzecia paczka po trzy numery, potem po 6
Mhm.
i ostatnia paczka po 8, nie? Także tam maksymalnie, najczęściej to jest 200, w standardzie mówię teraz 269, 94, czyli tam 270, nie?
Okej.
Natomiast ta ostatnia wychodzi 200, 360
Okej, dobra. Jeszcze mam pytanie, czym to jest wysyłane?
DPD.
DPD, super, bo się bałem, że może poczta czy coś, a tutaj poczta nie dochodzi.
Dobra, no fajnie. A jeszcze mam pytanie, jeszcze jakieś, są jakieś plany na kolejne, coś wiadomo, jakie będą pojazdy?
W tej chwili nie mamy żadnych informacji takich, które byśmy mogli powiedzmy przez telefon udzielić, nie?
Mhm. Okej. Dobra. No to nic, to dziękuję ślicznie za pomoc.
To co na stronie, nie? Tam chyba się Peugeot ostatni pojawił.
Co się pojawiło?
Peugeot rajdowy się pojawił ostatni, nie? Z takich nowości, natomiast no, to jest na stronie tylko i wyłącznie, nie?
Mhm. Okej, dobra. Ślicznie dziękuję za pomoc i do...
Okej. Tam jeszcze, okej, dobra.
Bo tam resztę już wszystko przez stronę jakby zamówić to i
Dziękuję również. Tak, nie.
płatności i ten. Dobra, to ślicznie dziękuję.
No miłego dnia życzę, do widzenia.
Pozdrawiam. No i słyszeliście. Czyli ta roczna jakoś mnie bardziej kusi. Wychodzi to sporo, no bo prawie 6000, tak? 5600. Po 560. Jakoś się tak nakręciłem. No zobaczymy. To co? Składamy to może teraz, nie? Zobaczymy, jak to otworzymy. Zobaczymy, jak ten pierwszy numer wygląda. <laughs> Chyba że macie jakieś pytania, to piszcie. Ja starałem się tutaj to wszystko przeczytać. Widzę, że tutaj jeszcze jest dużo dla prenumeratorów. Dużo dla prenumeratorów jest jakichś dodatków, nie? Bo tu oprócz tego, że jak sobie do 22 stycznia zamówimy, to jest taki 1 do 24 Mustang w prezencie. I co tutaj jeszcze mamy? Tutaj jest tak, masywny model do zbudowania w skali 1:6. Gotowe do montażu komponenty, reflektory światła hamowania, kierunkowskazy, klakson aktywowane za pomocą pilota zdalnego sterowania, drzwi, okna z mechanizmem otwierania i zamykania, więc no to jest dosyć ciekawe. Dostajemy później za płatność kartą, to dostajemy 1 do 24 jeszcze takiego 20-centymetrowego Mustanga. Można sobie wziąć prenumeratę premium plus 5 zł do numeru, no to 130 razy 5, łatwo sobie to przemnożyć. No mi jakoś ta gablota chyba nie urzekła. Jedyny minus jest, że masa pewnie plastiku przyjdzie, bo to jest każda kilka śrubek, kilka pierdółek, tak jak tutaj widzimy do silnika i już jest to opakowanie, więc tak to wygląda. Fajny plus, myślę, że to przychodzi kurierem. Co tutaj mamy jeszcze? No jest biuro, można dzwonić. Aha, jest. Kolekcja się składa ze 130 numerów. Było na stronie. No widzicie, to tego nie doczytałem. No ale dobra, zobaczmy sobie, słuchajcie, teraz, co jest tutaj w tym pierwszym numerze za 2,99. I tak to mnie właśnie skusili tym i zaraz to sobie otworzymy. Czekajcie, czekajcie.
Oderwiemy. Wiem, że też jest bardzo dużo, dodają później bardzo dużo jakby segregatorów do tego wszystkiego, więc pewnie jest dużo też właśnie tych zeszytów. Sobie. Dobra, musimy sobie kamerę tutaj przemocować. O, Shelby. No ja co prawda wolę większe Amerykany, jakieś pick-upy albo tam jakieś inne rzeczy, no ale zobaczmy najpierw to tutaj, w tym woreczku. Nigdy powiem wam czegoś, nie wiem, teraz się zdecydowałem na tego Junaka. Teraz nagle już mi odwaliło, mówię, jeszcze coś będę robił. Aha, tutaj jest ta gablota. Ford Mustang, to fajny nawet ten zielony. Na początku taki byłem sceptyczny do tej zieleni, ale później tak sobie myślę, nie no, może i to fajna przygoda. A pamiętam, jak dodałem właśnie shorta, kiedyś ktoś sprzedawał Poloneza za 3000 właśnie już zbudowanego. No to ludzie tam wszyscy byli zdziwieni, że tak powiem, że taka wielka cena za model. No ale jeżeli tutaj faktycznie tak zbieramy, tylko że ja myślę, że cały urok z tego wszystkiego jest w tym, żeby to składać, no bo to nie sztuka sobie kupić gotowy model, tylko żeby to wszystko tutaj ogarnąć. Napisali, że jest to dosyć proste, nawet dla laika. No mogła to by być kolejna ciekawa, ciekawa seria, także jestem ciekaw waszej opinii. Dobra, i tutaj mamy ten case'ik taki w ogóle ten zderzak pokazuje też o wielkości tego, nie? Zobaczcie, tutaj moja ręka, więc to jak się weźmie do ręki, to mówię, o kurczę, to auto będzie naprawdę duże. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy może też zamówiliście, czy się zastanawialiście nad takim modelem, czy jednak to już jest przesada, żeby tyle kasy wydać. No bo nie jest to tania rzecz na pewno. No ja sobie zrobiłem takie wyzwanie już przy tamtym modelu, że stwierdziłem, że mam dużo różnych rzeczy w domu, które mi są niepotrzebne i może to będzie... Może to, słuchajcie, będzie taka motywacja, żeby pozbyć się jakichś różnych staroci, które mi zalegają. Czasem jakieś tam właśnie fanty nawet PRL-owe, które mają dużą wartość, albo mam jakieś części motocyklowe, których tych motocykli pewnie nigdy nie poskładam, ale mi szkoda sprzedać. A tak to zamienić to za taki model i trochę takiej frajdy mieć ze składania. Gdzie zawsze chciałem jakieś modele składać, ale no na to mi nigdy nie było stać w sumie na takie zabawki. O, to jedyny co jest minus, że tyle tego plastiku jest. Dobra, wyciągamy sobie. O matko, ale to jest ciężkie. Ciężki metalowy odlew. Zobaczcie, jak to wygląda. Nie no.
Wygląda ekstra. Co tutaj mamy? Śrubokręcik. To już 3 zł się zwróciło na pewno, tak? Bo już śrubokręcik jest może tyle warty. Jest ta tablica. Ja zbieram tablice amerykańskie i jak zobaczyłem tą California Shelby 6.7, to mówię, wow, trochę mnie nakręciła, więc za 3 zł myślę, jak ktoś lubi nawet, żeby tylko sobie gdzieś tam nawet powiesić taki na ścianie gdzieś taki zderzak, nie? To też myślę, że fajna, fajna sprawa. Czekajcie, tutaj jeszcze mamy jakieś różne rzeczy. Aha, bo tutaj są chyba tutaj do tych świateł, ale zaraz zobaczymy, jak to... Zaraz zobaczymy instrukcję, bo tutaj wszystko jest na pewno napisane. Oj. I co tutaj mamy? Zobaczmy sobie. Pewnie też nie każdy może dostać to, ale to można chyba zamówić sobie internetowo. Na pewno w Empiku można zamówić z dostawą bezpłatną tam do jakiegoś najbliższego Empiku. Mamy krok pierwszy. Co tu musimy? Wspornik lewego kierunkowskazu 1G. 1G, no to mamy chyba tutaj właśnie. Oznaczony literą L, jak pokazano na okrągłym obrazku, pasuje do obudowy po wewnętrznej stronie przedniej części nadwozia 1A. Należy pamiętać, że wspornik ma wypustkę, która musi pasować do wycięcia w obudowie. No i co tutaj robimy? Umieść wspornik po wewnętrznej stronie nadwozia. Sprawdź, czy wypustka oznaczona czerwoną obwódką jest dobrze obsadzona i czy wspornik nie wystaje z obudowy. Umieść soczewkę lewego kierunkowskazu wewnątrz jego wspornika. Zwróć uwagę, czy soczewka ma małą wypustkę, która pasuje do wycięcia po prawej stronie wspornika, jak pokazano na czerwono na okrągłym obrazku. Aha, chyba tutaj. A, tutaj jest. Czyli taką każdą pierdółkę zaznaczają, co i jak. Teraz umieść reflektor lewego kierunkowskazu, oznaczony literą L z tyłu, gotowy do umieszczenia na wsporniku i soczewce. I co tutaj? Umieść aby wypustka otworu na śrubę z prostym nacięciem była skierowana na dół. Zabezpiecz odbłyśnik na miejscu za pomocą dwóch śrub. No. I co tutaj mamy dalej? Najprostsze to jest tablica, widzę. <laughs> Ale to będzie fajne. Czekajcie, dobra. No to patrzymy. Czyli co mamy? 1G i później mamy jeszcze 1G, 1G. Czy tutaj mamy gdzieś oznaczone to? Tu mamy L. To jest lewa. Tu mamy R, jest prawa. Czyli są oznaczenia też na tym, żeby nam się nie pomyliło. I teraz czekaj, odwracamy to. 1G, 1G, L, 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 to będzie tutaj chyba. No i w które to w miejsce wchodzi? Tu?
No jestem ciekawy, czekajcie. Niby aha, to jest L, czyli tutaj z tej strony, dobra. U góry. A, patrzcie, jest. Idealnie weszło. Dobra, idealnie weszło. I teraz tak, czy to... Tutaj też jest L, A, czyli nawet na tych tutaj jest napisane, że jest L. Dobra, weźmiemy ten odbłyśnik. No i teraz ten odbłyśnik mamy. Jest tutaj narysowane jak. To wkładamy tu. Wow, wow, wow. Czy to na pewno tak? A, bo tutaj jeszcze jest taka dziurka. O. Czy to wchodzi tak? To wchodzi tu i to już przykręcamy? Nie. Tu jeszcze coś powinno być. A, to nam wypadło. Dobra. Czyli mamy ten odbłyśnik. Dobrze. Bo ja tego nie widziałem. Tutaj widzę, że to z szczypcami. Aha, to mamy tak, że to pasuje tutaj faktycznie do tej dziurki. Zobaczcie, że jest takie... No, fajnie to jest zrobione. No i teraz to musimy chyba założyć. Zaraz zobaczymy. Jest L. No, jest L. Patrzcie, wszystko jest idealnie narysowane, także nawet naprawdę, nawet ja to potrafię złożyć. <laughs> No i dobra, i teraz weźmiemy śrubki. Teraz które śrubki? DS01 to są tych 5 śrubek. Aj! Wszystko mi się tutaj... A tu mamy 3 śrubki. Gdzie to mi spadło? Nie no, zabawa, powiem wam, że fajna. Myślę, że to można by się... O, może tak tutaj zbliżę. Myślę, że tylko teraz w którą stronę to ma być? Tak. Tu. Teraz jest trochę zimno, mi się tu ręce trzęsą. Patrzycie się na mnie. <laughs> To by było dobrze, żeby w czymś sobie położyć. Może nawet właśnie w tym. O, super. I teraz leży jak należy. No i teraz tak, które śrubki? DS01. DS01, czyli to są te śrubki srebrne. I tutaj mamy też narysowane DS01 na woreczku. Więc jest to w miarę intuicyjnie, nawet bardzo. Dobra. Jest 5 śrubek, a 4 T. Może po to, że jak jedna gdzieś zginie.
O. I dobra, skręcamy. Czy tutaj ten model jakby nie jest nie ma chyba, nie jest klejony, tylko wszystko jest skręcane. Ja powiem wam, że się wcześniej tym nie interesowałem, bo uważałem, że to trochę jest naciągactwo i za taki model 5 koła, no ale z drugiej strony, jak to jest taki fajny buziaczek. Wow, jak to już tu wygląda. Zobaczmy. No. Tu pewnie będą później jeszcze wchodziły jakieś światełka i będzie się to świeciło. O. No i dobra, i teraz sobie robimy drugą rzecz. To jak już drugą rzecz mamy, no to tutaj też jest opisana R, czyli prawa strona. Tutaj mamy tą taki cypelek, co tu musi wejść. Hop. To jest tu. Teraz idzie ta wypustka, która musi wejść tutaj. Hops, jest. No i teraz musi pójść to sobie tutaj. Tu mamy R-kę. No to jest plus za to, że to fajnie jest faktycznie pomyślane. No i to naprawdę frajda. Później tak myślę sobie, gdzie ja będę to trzymał. No ale to już będzie kolejny jakiś tam. Może zrobimy konkurs i będzie jakiś dla widza Mustang. To by było dopiero, nie? Mustang dla widza. Że czekam na wasze na pewno komentarze. O. Opa. Dobra, to mamy to. No i co? Ale ta jedna śrubka została. Jedna śrubka została, ale to ją sobie gdzieś na razie tu schowamy. Mamy to już gotowe. Mamy to już gotowe, więc teraz jeszcze pozostaje nam zamocować tablicę rejestracyjną. I też jest jedna śrubka. Tu też jest od razu opisane DS13. Może później będzie brakować śrubek, więc myślę, że lepiej je gdzieś sobie zostawić. Co jeszcze wam miałem powiedzieć? Aha, bo jest chyba z 6 segregatorów do tego, więc podejrzewam, że będzie dużo też historii jakby tej Forda. Więc będzie można sobie poczytać. Dobra, hops, tutaj. Shelby, nie no. Ekstra. Mnie jakoś ta motoryzacja USA zawsze kręciła, oprócz tego, że głównie Harley'e, no ale auta amerykańskie to też jest coś naprawdę fajnego. O. Dobra, jest przykręcone i już możemy zobaczyć, jak to sobie wygląda.
No. Zapowiada się ekstra. Napiszcie mi koniecznie właśnie, czy was to w ogóle interesuje, czy nie. Mam nadzieję, że was interesuje. <laughs> I zamówię sobie to i znowu właśnie zrobimy może jakieś wyprzedaże, może licytacje, może coś będę, właśnie może jakieś tablice amerykańskie z kolekcji sprzedam, a to autko, no fajnie się to prezentuje. No i co? I tyle. W następnym odcinku, nie wiem, zobaczymy, albo będzie targ na torach, albo właśnie zaczniemy składać sobie Junaka, bo przyszła do mnie już pierwsza paczka właśnie z prenumeraty. Tutaj mam zbiornik, tutaj jakieś kółko, więc z tym na pewno zrobię też odcinek. Przemeblowałem tutaj, jak widzieliście, tak żeby właśnie już jest Junak przygotowany na odcinek ze składaniem Junaka, tak żeby tu fajnie się, żebym mógł pogłaskać. Ktoś tam pisał też, a bo to nie jeździ, bo coś tam to się psuje, ale ja chciałem sobie kupić tego Junaka po to właśnie, żeby stał, żebym go na to popatrzył, żeby mi się miło siedziało, spędzało czas. I tutaj jakby całe to pomieszczenie jest tak stworzone, żeby właśnie żeby było przyjemnie, tak? Żeby fajnie ten czas się spędzało, bo ja lubię dbać o takie szczegóły, lubię dbać o wystrój pomieszczeń, w których jestem i jest super. Dlatego i mam neony, i mam jakieś stare motocykle, bo je po prostu lubię. Ale nie jeżdżę, przecież nie będę tym na co dzień jeździł, więc takie wszystkie te hejterskie komentarze no, są zdecydowanie nie na miejscu, bo tutaj nie chodzi o jazdę. Co wam jeszcze miałem powiedzieć? A, słuchajcie, jeżeli ktoś ma z was dzieciaka, to ja mam coś takiego, bo Janek już z tego wyrósł. Taki strój Air Force One. <laughs> To jest na jakieś 2 latka. Jakby ktoś chciał, oddam takie coś, nie wiem, za 5 dyszek z wysyłką, myślę, jakby ktoś chciał coś takiego. Fajne, jest jak nowe, nawet żeby zdjęcie zrobić swojemu dzieciakowi, to myślę, że warto. O, mam tutaj, na razie to odkładam. Co tam jeszcze? Z takich nowinek to co? Dzisiaj poniedziałek. Fajnie, że oglądacie. Na live'ie też było trochę z was. Zrobiłem ten jeden odcinek z targu, ale cały czas też pracuję nad webą. Weba będzie na starym miejscu. Walczę teraz z tymi kibelkami, żeby były kibelki w porcelanie. Zobaczymy, czy to się uda. Rozmawiam z zespołami. Dzisiaj jest tak na świeżo z kolegą z Golden Life, także duża szansa, że Golden Life... O, cześć Maciek.
Hej, hej.
<laughs> Maciek się tu skrada. Że będzie Golden Life. Tam też z nimi jeździ taki jakiś zespół perfekcyjny, chyba przeboje, że covery Perfektu. To myślę, że też fajna rzecz. I oni prawdopodobnie zagrają w czwartek. Także to z takich przecieków organizacyjnych.
Co tam jeszcze? No, magnesy, zamawiam magnesy znowu te gumowe. Muszę też zaraz napisać, bo miałem wysłać maila w sprawie ręczników znowu plażowych, żeby te ręczniki, bo to była nowość rok temu i się spodobała, więc na tym zlocie tam kilka sztuk w sumie tylko zostało, są teraz jeszcze w przecenie, więc można też zaglądać do sklepu motozloty.com, zapraszam. I co tam jeszcze? Smycze. Smycze myślę, że w tym roku zrobię takie czarne, będzie napis Easy Rider i Bike Week Weba 225, coś takiego. Już mam tam w głowie jakiś projekt, więc już też z grafikiem jestem na telefonach. Dzisiaj właśnie też z deweloperem rozmawiałem, że spokojnie. W ogóle ta cała inwestycja jest przeznaczona na 10 lat, więc zanim oni tam to zabudują ten teren, więc podejrzewam, zobaczymy. Żeby mi tylko sił starczyło, to będziemy się bawić. Co jeszcze ważne, ten zlot, bo to jest zlot motocykla. Nie wszyscy może wiedzą, nie wszyscy byli, nie wszyscy oglądają. Więc Bike Week Weba to nie trzeba też przyjeżdżać motocyklem. Dużo jest zapytań, czy ja mogę, bo właśnie oglądam kanał albo interesuję się tym klimatem, chciałbym być, ale nie mam motocykla. I jak najbardziej możesz przyjechać, możesz kupić tak samo sobie bilet, wybierasz wtedy sobie opcję, czy właśnie bilet kierowcy, czy bilet pasażera. Bilet kierowcy ma dodatkowo właśnie gadżety, które już są w cenie, więc można sobie powybierać, jest pole namiotowe. Cała impreza trwa od czwartku do niedzieli, ale wy już przyjeżdżacie czasami w sobotę, tydzień wcześniej i później przez cały tydzień cały czas dojeżdżacie, że więc jak otwieramy w czwartek oficjalnie już bramę, to już są tłumy, bo już bardzo dużo ludzi jest rozbitych, już macie swoje miejscówki. Część z was znam, część przez to, że tutaj piszecie do mnie, bardzo dużo ludzi właśnie pisze z lotowiczów, więc no też się tak jakoś oswajamy, poznajemy i to jest super sprawa. O, widzę, że córeczka. Cześć kochani, już, już uciekam. Także ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o aktywności, łapka, subskrypcja, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć! Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej!